Witam Was w lesie, witam Was w kolejnym vlogu. Jak widzicie po tytule, dzisiaj to będzie już vlog z startu właśnie, ze startu redukcji, bo już postanowiłem, że wejdę na redukcję od teraz. Zaraz będę szedł właśnie na ważenie. Zaczynam od dwa tysiące pięćset kalorii mniej więcej. Zobaczę, jak ta waga będzie się zmieniać i zaraz będę was, zabiorę Was na ważenie, później Wam pokażę śniadanie, zrobię kawkę, coś pomontuję i będę szedł na siłownię. Z siłowni Wam nic nagrywał nie będę, bo to będzie w oddzielnym vlogu, ale nagram Wam, z siłowni Wam nagram po prostu porównanie sylwetek. Po prostu sylwetkę Wam nagram, żeby, żebyście mieli za parę miesięcy porównanie, jak to się zmieniło.
Otwarte!
Dobra, już jestem właśnie w drodze na siłkę, gdzie Wam w siłownianym świetle właśnie pokażę, czeka formy na pierwszym dniu redu, redukcji, na pierwszym dniu. Wiktor? Trzeba zrobić formę? No dobra. Pokazywał kawałki biegów. Nawet dzisiaj nie wiem, czy coś tak dzisiaj na bieg. Pierwszy, już drugi z rzędu dzień. I cztery jabłka zjedzone. I cukier. I teraz jestem umówiony z ziomkami na za trzydzieści minut na bieżni. I dobra, no i tak to mniej więcej wygląda. Trochę gejowo, ale o to chodzi jednak w tym bieganiu, żeby to ma być wygodne, a nie ten. I tu po prostu bluzę jedynie może przybiorę sobie, tak bluzę. I tu mam <clears throat> jeszcze na przebranie po prostu bluzę i spodenki, ja spodenek nie przebieram, bo to P S G mi się wydaje, że będą wygodne do pobiegania takie.
I już wychodzę z chaty. Mam do niego dziesięć minut spóźnienia już. Dopiero wychodzę, mam jeszcze dziesięć minut drogi, więc się spóźnię z dwadzieścia minut. No i tak jak mówiłem, już tutaj jestem. Jestem już w drodze, jest obok mnie Wiktor, tak jak mówiłem, że będzie.
Siema, cześć, witam was.
To jest ten Wiktorek właśnie.
Zapraszam was na mojego YouTube'a, TikToka, Instagrama, wiktorek kropka podłoga kropka traktorek. Link będziecie mieli, mój profil będziecie mieli na profilu, proszę go wstawić.
Tak, będziecie mieli tu, no. I teraz idziemy.
I dzięki jeszcze raz, pozdro, z tej strony Wiktor Traktoro, yo!
I teraz idziemy właśnie już na bieżnię, tak jak mówiłem. No i po prostu wam tam dam jakieś przebitki z biegania i tyle. Nie będę więcej nagrywał nic. Po prostu przebiteczki z biegania.
Yo, byki.
Widzimy się na lekkoatletycznej bieżni. Yo!
To nie on.
Już jesteśmy. Tam idzie jeszcze nasz trzeci kombat.
To nie on.
Tam dalej idzie Julian. Julian, tam jest właśnie Julian, tak, ten Julian, którego znacie. Ten pajac. I idziemy do niego.
A nie idzie z niego z tyłu.
Pajac oczywiście z dystansem, pajac, bo to jest szefu, co nie? To jest szefu. Co nie?
No, dobra, mam go.
Parę słów o Julianie. Prezent dla Juliana, ten co mówiliśmy. Wiktor, chcesz?
Hmm.
I jeszcze trzeci. Michałki. Lokoczy.
No lubię, kurwo!
<laughs> Wiktor, czwarta liga na trenera. Start pierwszego kółka. Pierwsze kółko. Trzecie kółko. Ostatnie pół kilometra zostało i będzie pięć, czyli koniec. Ostatnie sześćdziesiąt metrów. Dobra, i skończyłem pięć przecinek dwa kilometra, tempo średnie pięć dwadzieścia dwa. Trochę się zmęczyłem, bo dawno nie biegałem oprócz wczoraj, ale wczoraj luźne tempo. Ale teraz jestem na redu, więc wracam do regularnego i odbudowania kondycji. Dwa miesiące temu na przykład zrobiłem półmaraton. Ale teraz parę takich biegów i też bym dał radę. Teraz odbudowuję się. Też jestem po lekkiej chorobie i odwaliłem, bo pół kilo jabłek, co mówiłem właśnie, więc trochę chujowo. Ale dobra, widzimy się w kolejnym już następnym razem. Dobra, właśnie wróciłem do domu. Tu macie szybkie podsumowanie i teraz się już będę brał za kolację. No i tak wygląda kolacja już. Trzeba jakoś się tym najeść, bo trzeba dobić zdrowo tłuszcze. Tu macie obok całą kalorykę z dnia dzisiejszego, oczywiście już dopełniona. I to już jest koniec dzisiejszego dnia.